Biblia. Pismo Święte Starego i Nowego Testamentu. Leviticus. Trzecia Księga Mojżeszowa. Aaron składa ofiary. Ósmego dnia wezwał Mojżesz Aarona i jego synów oraz starszych izraelskich. I rzekł do Aarona: weź sobie młodego cielca na ofiarę za grzech, a barana na ofiarę całopalną, oba bez skazy, i przyprowadź je przed Pana. A do synów izraelskich powiedz tak: weźcie kozła na ofiarę za grzech, a cielca i jagnię jednoroczne, oba bez skazy na ofiarę całopalną. Wołu zaś i barana na ofiarę pojednania, aby je zarżnąć przed Panem, i ofiarę z pokarmów zaczynioną oliwą, gdyż dzisiaj ukaże się wam Pan. I przywiedli to, co Mojżesz nakazał, przed namiot zgromadzenia. Potem przystąpił cały zbór i stanęli przed Panem. Wtedy rzekł Mojżesz: uczyńcie to, co nakazał Pan, a ukaże się wam chwała Pana. Potem rzekł Mojżesz do Aarona: zbliż się do ołtarza i złóż swoją ofiarę za grzech i swoją ofiarę całopalną i dokonaj przebłagania za siebie i za lud. Złóż też ofiarę ludu i dokonaj przebłagania za nich, tak jak rozkazał Pan. Aaron zbliżył się więc do ołtarza, zarżnął cielca na ofiarę za grzech za siebie. Synowie Aarona podali mu krew, a on zanurzył swój palec we krwi i rozmazał ją na rogach ołtarza, a pozostałą krew wylał u podstawy ołtarza. Tłuszcz zaś, nerki i otrzewną, okrywającą wątrobę z ofiary za grzech spalił na ołtarzu, tak jak nakazał Pan Mojżeszowi. Mięso zaś i skórę spalił w ogniu poza obozem. Potem zarżnął ofiarę całopalną, a synowie Aarona podali mu krew, którą on skropił ołtarz wokoło. Podali mu też poćwiartowaną ofiarę całopalną wraz z głową i spalił to na ołtarzu. Wnętrzności zaś i nogi obmył i spalił na ołtarzu przy ofierze całopalnej. Następnie złożył ofiarę ludu, wziął mianowicie kozła na ofiarę za grzech ludu, zarżnął go i złożył go na ofiarę za grzech jak poprzednio. Potem złożył ofiarę całopalną i dopełnił jej zgodnie z przepisem. Złożył też ofiarę z pokarmu, wziął z niej pełną garść i spalił to na ołtarzu oprócz całopalenia porannego.
Na koniec zarżnął wołu i barana jako ofiarę pojednania za lud. Synowie Aarona podali mu krew, którą on skropił ołtarz wokoło. Tłuszcze zaś z wołu i z barana, ogon oraz tłuszcz, który okrywa wnętrzności i nerki i otrzewną okrywającą wątrobę, czyli tłuszcz, położyli na mostkach, a on spalił ten tłuszcz na ołtarzu. Mostkiem zaś i prawą łopatką wykonał Aaron obrzęd potrząsania przed Panem, tak jak nakazał Mojżesz. Potem Aaron podniósł swoje ręce w stronę ludu i pobłogosławił go. Następnie stąpił, dokonawszy ofiary za grzech, ofiary całopalnej i ofiary pojednania. Mojżesz i Aaron weszli do namiotu zgromadzenia, a potem wyszli i błogosławili lud. A chwała Pana ukazała się całemu ludowi. Wyszedł bowiem ogień od Pana i strawił na ołtarzu ofiarę całopalną i tłuszcz. A gdy to ujrzał cały lud, wydał radosny okrzyk i padł na twarz.